Na moim blogu gabinetodzaplecza.pl już od 8 lat publikuję cykliczne zestawienia wszystkich imprez branżowych, które odbywają się w danym sezonie. Takie zestawienia pojawiają się dwa razy w roku, na sezon wiosenny i na sezon jesienny. W związku z rozwijaniem kanału na YouTube postanowiłam, że w tym roku zrobię ten artykuł również w formie wideo. Pokażę Wam zestawienie wszystkich imprez, które znalazłam właśnie na ten nadchodzący sezon jesień 2023. Co ciekawe, tych imprez uzbierało się aż 43, także naprawdę bardzo dużo i mamy w tym roku rekord. Zwykle było to około 30 imprez, a w tym roku mamy aż 43, także naprawdę sporo. Imprezy, które dla Ciebie zebrałam, to przede wszystkim targi, kongresy, konferencje przeznaczone dla kosmetologów, kosmetyczek, fryzjerek, osób działających w dziedzinie medycyny estetycznej, dla linergistek, podologów, trychologów, tak naprawdę wszystkich zainteresowanych właśnie działalnością w branży beauty, prowadzących taką działalność lub chcących ją rozpocząć. Każde wydarzenie to termin, lokalizacja, nazwa oczywiście i takie bardzo króciutkie info, przy niektórych dłuższe, przy niektórych krótsze. Całość nam nie zajmie dużo czasu, także to taki naprawdę podstawowy zbiór informacji. Jeśli jesteś zainteresowana szczegółami, no to odsyłam Cię do tego artykułu, który jest wrzucony na bloga. Tam jest właśnie więcej informacji, są też linki do każdego z tych wydarzeń, więc można sobie wejść bezpośrednio na stronę i sprawdzić szczegóły tej imprezy, która zainteresowała Cię w sposób szczególny. Dodam jeszcze tak dla porządku, dla formalności, że nie współpracuję z żadną z tych imprez. Zestawienie jest wyłącznie moją inicjatywą, która, tak jak wspominałam, ma już 8 lat. Te artykuły, które publikuję właśnie z listą targów, kongresów i konferencji, należą do najchętniej przez Was czytanych. Właśnie stąd pomysł, żeby podzielić się tą listą również na YouTubie. Tak jak wspominałam, imprezy są 43, także jest ich naprawdę sporo. Przekopałam absolutnie cały internet. Gdyby jednak zdarzyło się, że czegoś nie znalazłam, o czymś zapomniałam, a Ty wiesz o jakiejś imprezie, to zachęcam Cię gorąco do dodania komentarza. Ja oczywiście filmu już nie uzupełnię, ale uzupełnię tą listę, która znajduje się na mojej stronie internetowej, więc ta lista będzie na pewno aktualizowana. Tak zresztą dzieje się każdego roku, bo też często jest tak po prostu, że organizatorzy ogłaszają, że będzie jakaś impreza już po tym, jak ja ten artykuł opublikuję, więc jak dochodzą do mnie tego typu informacje, no to ja zawsze uzupełniam i dodaję jeszcze nowe wydarzenia do tej całej listy. Zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i zaczynamy. Zaczniemy sobie od takiego szybciutkiego przeglądu 5 imprez, które już się odbyły na początku września. Nie weźmiesz w nich udziału, bo już się odbyły, ale postanowiłam tylko o nich wspomnieć, bo być może będziesz zainteresowana kolejnymi edycjami, które być może odbędą się w przyszłym roku lub nawet w przyszłym sezonie, więc wydaje mi się warto po prostu tak na sekundkę zerknąć. Targi kosmetyków naturalnych i wegańskich Natural Beauty, które odbyły się we Wrocławiu 2-3 września.
Tutaj mamy z kolei Euroskills, czyli taki konkurs dla różnych zawodów, właśnie żeby wyłonić najlepszego specjalistę w danym zawodzie. I tutaj ciekawostką jest fakt, że ten konkurs jest europejski, więc rywalizują ze sobą specjaliści z różnych krajów. Były oczywiście również zawody dla kosmetyczek i dla fryzjerek. Jest to na tyle interesujące, że być może napiszę o tym osobny artykuł. Mamy również doskonale wszystkim znane Beauty Forum, które się odbyło dokładnie 9-10 września. W tym samym terminie miał miejsce Kongres Kosmetologii i Medycyny Estetycznej LAFMED i miały również miejsce 15-17 września targi Beauty Days. Pora na najważniejsze, czyli najbliższe wydarzenia wrześniowe, które właśnie odbędą się w kolejnych dniach. Zaczniemy od konferencji dotyczącej kosmetyków naturalnych. Jest to konferencja naukowa, więc jeśli kogoś ten temat interesuje, to wydaje mi się, że warto rozważyć. Ona będzie zorganizowana blisko Rzeszowa w dniach 20-22 września. Kolejna sprawa to Kongres Medycyny Estetycznej, który będzie organizowany w Poznaniu 23 września. Mamy również konferencję trychologiczną. Takich wydarzeń jest niewiele, więc na pewno warta uwagi, jeśli ktoś się takimi sprawami zajmuje w swojej codziennej praktyce. Ta konferencja jest organizowana w Warszawie 25 września. Oczywiście wszystkie linki znajdziesz w moim artykule, który jest również podlinkowany w opisie do tego filmu. Mamy również ciekawy kongres Pacjent onkologiczny w salonie usług beauty. To z kolei jest 25 września. Jest to, wydaje mi się, bardzo temat interesujący, temat na czasie, bo jak wiemy, niestety choroby nowotworowe zbierają bardzo duże żniwo. Jest dużo osób, które się zmagają z różnymi problemami skórnymi, czy to wskutek choroby, czy leczenia, także na pewno warto swoją wiedzę o takie zagadnienia poszerzyć. Mamy również sesję naukową na temat zrównoważonego rozwoju w przemyśle kosmetycznym, technologie, produkty, innowacje. Tutaj mamy z kolei 27-28 września i ta konferencja jest w Warszawie. Z kolei ta o pacjencie onkologicznym jest w Gdyni, bo chyba nie wspomniałam wcześniej. We wrześniu mamy jeszcze targi dla producentów i dystrybutorów kosmetyków, które odbędą się 27-28 września w Warszawie. Mamy również bardzo intrygującą konferencję dermatologiczną. Dlaczego intrygującą? No z powodu nazwy, za mundurem, derma sznurem. Nie mam zielonego pojęcia, w czym się łączy mundur z dermatologią. Pewnie jest jakieś połączenie, skoro taka nazwa została zaproponowana. Nie mam jednak zielonego pojęcia, nie doszukałam się też takiej informacji. Aż z ciekawości spojrzałam w program, czy ma to bardziej związek z mundurem, czy może jednak z dermatologią. No i okazało się, że z dermatologią, dlatego Dołączam do tego zestawienia, bo wiem, że wiele z Was pracuje z lekarzami. No i być może taki wyjazd będzie interesujący. Ta konferencja odbędzie się w Żninie 28-30 września. No i ostatnie nasze wrześniowe wydarzenie to targi kosmetyków naturalnych, które odbędą się w Krakowie. Kiedy? No to sobie muszę tutaj odświeżyć. 30 września, 1 października, więc to wydarzenie nam już zahacza o październik, do którego za chwilkę przejdziemy. Pora na omówienie październikowych imprez. Listę otwiera Kielecki konwent, Hair and Skin. Jest to wydarzenie, jak czytamy, dla kosmetologów, fryzjerów, podologów, trychologów, dietetyków, więc takie multidyscyplinarne, można by było powiedzieć. 1 października będzie miało miejsce. Później mamy targi kosmetyków naturalnych i wegańskich we Wrocławiu. To z kolei 7-8 październik. Mamy również dwie konferencje dermatologiczne. Obie będą się odbywać w Warszawie, jedna 5-7 październik, a druga 6-8 październik. Obie konferencje są właśnie skierowane do dermatologów. No i mamy również targi kosmetyków naturalnych. Niech Cię nie zwiedzie, że jest to ta sama strona, którą pokazywałam wcześniej we wrześniu, ponieważ są takie imprezy, szczególnie właśnie te skoncentrowane na kosmetykach naturalnych, które odbywają się w kilku miastach, dwóch lub trzech. W sezonie są właśnie takie dwie lub trzy edycje w różnych miastach i akurat ta edycja jest w Katowicach. 14 października w Lublinie odbędzie się konferencja naukowa dotycząca makijażu permanentnego, również bardzo niszowy, oczywiście w naszej branży może nie niszowy, ale tak ogólnie jeśli chodzi o konferencję, no to niszowy temat. Później mamy znów ekotyki, doskonale Wam już znane. Tym razem te ekotyki będą miały miejsce, zerknę, bo coś mi tu nie pasuje, tak, w Warszawie. Myślałam, że w jakimś innym mieście, ale okazuje się, że w Warszawie. Mamy również coś nowego, targi franczyzowe. Oczywiście sprawdzałam listę wystawców i znajdują się na liście wystawców również właśnie sieci franczyzowe z branży beauty, także jeśli ktoś się zastanawia, czy warto otworzyć swój salon pod innym szyldem, no to może się warto na takie targi wybrać. Te targi będą miały miejsce w Warszawie. Później mamy kolejne kosmetyki, kolejne targi kosmetyków naturalnych i wegańskich. One odbędą się we Wrocławiu. No i mamy również kongres kosmetologiczny Science of Cosmetology, który odbędzie się w Piasecznie 21-22 października. 21-22 października mamy kolejne targi kosmetyków naturalnych. Jak już pewnie zauważyłaś, jest ich sporo w tym moim zestawieniu. Właściwie to zauważyłam, że z roku na rok jest tych imprez coraz więcej, bo takie zestawienia robię na moim blogu już od wielu lat, na YouTubie po raz pierwszy, ale na blogu już jakiś czas.
I tych targów kosmetyków naturalnych jest coraz więcej. Zastępują one, wydaje mi się, targi urody, które kiedyś były popularniejsze. Teraz już mało takich imprez widzę, ale jest dużo właśnie targów kosmetyków naturalnych. No i tutaj mamy dwie imprezy, tak jak wspomniałam, 21-22 października Łódź, ale też, o czym za chwilkę powiem, w Lublinie 28-29 października mamy również zapowiedź edycji w Bydgoszczy, ale niestety tutaj nie mamy podanego terminu. Później mamy sympozjum naukowe dotyczące kosmetologii holistycznej. Bardzo ciekawa sprawa, również na topie, można by było powiedzieć. To sympozjum się odbędzie 22 października w Legionowie. Mamy również sympozjum przemysłu farmaceutycznego i kosmetycznego, czyli również coś może dla producentów, dystrybutorów, dla hurtowni. To sympozjum będzie miało miejsce w Łodzi 24-26 października. No i w tym secie jeszcze dwa wydarzenia dla podologów. Pierwsza to konferencja leczenia ran 27-28 październik. Tutaj podolodzy są właśnie wymienieni jako grupa docelowa. To sympozjum odbędzie się, ta konferencja, przepraszam, odbędzie się w Białymstoku. No i mamy jeszcze konferencję podologicznie, która będzie miała miejsce we Wrocławiu 28 października. Październikowe wydarzenia kończy wspomniana już wcześniej druga edycja Targów Kosmetyków Naturalnych w Lublinie, która odbędzie się 28-29 października. A później mamy znów targi kosmetyków produktów naturalnych, tym razem w Olsztynie. Ta impreza odbędzie się 11-12 listopada. Pora na kolejne wydarzenie dla producentów, dystrybutorów kosmetyków oraz dla dostawcy usług dla branży kosmetycznej. Jest to Międzynarodowy Kongres Branży Kosmetycznej, który odbędzie się w Jachrance 14-16 listopada. Oczywiście wszystko 2023 roku. No i w tym secie jeszcze dwa wydarzenia dla dermatologów, osób zajmujących się medycyną estetyczną. Tutaj mamy ogólnopolską konferencję edukacyjną Dermatologia Praktyczna, która odbędzie się w Łodzi 17-18 listopada. Mamy również Międzynarodowy Kongres Medycyny Estetycznej i Anti-Aging, który odbędzie się w Warszawie 17-19 listopada. W listopadzie mamy jeszcze dwie bardzo popularne w branży beauty imprezy. Kongres i targi Elene, które odbędą się w Krakowie 18-19 listopada. W międzyczasie wskakują nam kolejne targi kosmetyków naturalnych, tym razem odbędą się one w Katowicach 18-19 listopada. No i druga właśnie większa impreza kosmetyczna również w Katowicach. Jest to festiwal Hair and Beauty, który odbędzie się 25-26 listopada.
Mamy również kolejną imprezę dla trychologów. Jest to Ogólnopolska Konferencja Polskiego Stowarzyszenia Trychologicznego. Tutaj muszę zerknąć na ściągę, bo sobie zapomniałam spisać. Mamy 25-26 listopada. W Warszawie ta impreza będzie miała miejsce. No i mamy również takie sympozjum naukowe dla kosmetologów, które odbędzie się we Wrocławiu 25-26 listopada. Jest to wydarzenie organizowane przez jakąś firmę. Ja takich wydarzeń raczej staram się nie umieszczać, bo koncentruję się na takich, wiecie, bardziej ogólnych imprezach. Aczkolwiek tutaj przejrzałam program, jest on taki właśnie dość wszechstronny, więc postanowiłam, że jeszcze dorzucę do tego właśnie listopadowego zestawienia. W listopadzie mamy jeszcze konferencję o tematyce prawnej. Dokładnie tytuł brzmi Prawo i zarządzanie w medycynie estetycznej. Ta konferencja ma odbyć się 25-26 listopada. Niestety nie wiem gdzie, bo nie ma tutaj podanej informacji, ale najprawdopodobniej w Lublinie, bo pamiętam, że już kiedyś tworzyłam właśnie informację w którymś z poprzednich zestawień i wtedy był to Lublin. Chociaż też chyba dokładnego namiaru nie było tutaj, można zobaczyć na stronie. Mamy również kolejne wydarzenie bardziej dermatologiczne niż kosmetologiczne, mianowicie we Wrocławiu 30 listopada zaczyna się impreza, kończy 2 grudnia. Jest to konferencja Kontrowersje w dermatologii. Mamy również kolejną imprezę dla podologów, która odbędzie się 2 grudnia. Jest to impreza, która będzie zorganizowana w Bydgoszczy, Ogólnopolska Konferencja Podologiczna. Kolejne targi kosmetyków naturalnych, tym razem będą one miały miejsce w Białymstoku w dniach 2-3 grudnia. No i ostatnie wydarzenie Face and Body Winter Forum, 8 grudnia, 10 grudnia. Jest to wydarzenie, które odbędzie się w górach, w Zakopanem i jest poświęcone, jak czytamy, tematyce z zakresu medycyny estetycznej w ujęciu holistycznym.
To już wszystkie imprezy, które dla Ciebie znalazłam. Przypominam, że link do pełnego zestawienia wraz z namiarami na poszczególne imprezy znajdziesz na moim blogu gabinetodzaplecza.pl, link w opisie. Chciałabym też wspomnieć o tym, że możesz tą moją działalność internetową, czy to pisanie artykułów, czy tworzenie właśnie filmów na YouTube wspierać poprzez postawienie mi wirtualnej kawy. Przygotowanie tego artykułu, jak możesz sobie wyobrazić, i tego filmu zajęło mi naprawdę dużo czasu, no bo wykopać 43 imprezy i opracować to nie jest taka prosta sprawa. Jeśli chciałabyś mnie właśnie wspomóc w postaci tej wirtualnej kawy, to link znajdziesz również w opisie. No i na koniec dziękuję Ci za oglądanie. Pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału, o łapce w górę. Dla Ciebie to chwilka, a dla mnie bardzo duża pomoc, duża motywacja. No i widzimy się następnym razem.